Dwie na jedynkę, ostatnie wydanie, ostatnie starcie w tej rundzie.
Zbliżamy się do końca, ale dzisiaj przed nami bardzo ciekawy, interesujący kandydat, bo niewiele o nim wiemy, a mamy nadzieję, że się dowiemy.
Pan Artur Klamecki, Ruch Dobrobytu i Pokoju, mechanik z Borzykowa. A próbując się przygotować do tego spotkania, no to oczywiście, że robiłyśmy research, ale tak w sieci niewiele.
W sieci niewiele, panie Arturze.
Dlatego trochę robimy odstępstwo i pozwalamy panu na autoprezentację, ale krótką.
Proszę nam troszkę opowiedzieć o sobie.
Dzień dobry, witam. Jestem, pochodzę z Borzykowa, mała miejscowość pod Wrześnią. Zajmuję się mechaniką, jestem ojcem trójki dzieci, już dorosłych, no ale jednak. I, no i prowadzę, prowadzę od dwudziestu lat naprawę samochodów ciężarowych właśnie w Borzykowie. Znaczy wcześniej, wcześniej ta działalność była gdzie indziej, teraz obecnie jest w Borzykowie.
A jak pan wypoczywa?
<laughs> Mało czasu jest na wypoczywanie, także jeżeli, jeżeli, jeżeli chodzi o wakacje, to, to nie, to nie mam, nie mam wakacji.
Nie wypoczywa pan. To co, losujemy, tak?
Już losujemy?
No tak.
Ja chciałam jeszcze podpytać.
No dobrze, dobrze, tak.
Mogę?
Pozwólmy.
To gdzie, proszę powiedzieć, u mechanika ta polityka się pojawiła? Proszę powiedzieć, w którym momencie się pan tu zainteresował polityką? Czy to jest taka pasja, e, hobby, że gdzieś pan wcześniej e, obserwował i wreszcie postanowił pan e, zostać kandydatem?
Nie, po prostu od, od samego początku <clears throat> ja się polityką się nie interesowałem. Dopiero po jakimś czasie, jak widziałem po prostu mimo swoich starań, mimo pracy, którą wkładam w to wszystko, ten budżet jednak jest, zaczyna się nie spinać niejednokrotnie. Zacząłem się tą polityką interesować. W pierwszej kolejności zajrzałem do mediów głównego nurtu, ale no, no niestety nie szło tam nic, po prostu nic się nie zgadzało z tym, co się dzieje faktycznie, faktycznie w życiu codziennym. No i zacząłem szukać alternatywy do tego, co, się, co, do tego, co było, co było, co słychać w mediach głównego nurtu. No i tak w ten sposób trafiłem na program Musisz to wiedzieć, pana Macieja Maciaka, ma naszego lidera oczywiście.
Waszego lidera?
No i, no i tak, tak to się zaczęło. Tak to się zaczęło. Bardzo się ucieszyłem, że jak w momencie, kiedy się dowiedziałem, że możemy, będziemy mogli wystartować jako, jako osobna opcja, jako, jako opozycja do tego wszystkiego, co jest, do tych partii politycznych, które są w tej chwili. No i No i działamy po prostu w tym kierunku.
No to teraz losujemy.
No to teraz.
Proszę bardzo.
Nie, nasza miska zniknęła, bo to już trzy ostatnie pytania, także już prawo wyboru.
Właściwie kolejność pytań pan losuje, bo już wszystkie zostały wykorzystane.
Właściwie tak.
Jak nazywa się sanktuarium w Licheniu?
Oj, to pewnie pan wie. Nie wie pan?
Wyleciało mi z głowy. Wiedziałem, ale wyleciało mi z głowy, także nie odpowiem Państwu.
Sanktuarium Maryjne w Licheniu.
Maryjny.
Matki Bożej Licheńskiej.
Mhm.
Mhm.
Dalej prosimy. Mówią nawet y, Konin koło Lichenia do tej pory.
Właśnie.
W jakim powiecie leży gmina Tuliszków? Powiat Konin.
Podpowiemy panu troszkę. Nie.
Nie.
Jarocin?
Nie.
Nie, nie. Turecki powiat.
Turecki.
Turecki.
Hmm.
I trzecie pytanie. Proszę się tak,
Tuliszków w połowie drogi z Konina do Turku.
Mhm.
proszę się tak nie spieszyć z odpowiedziami, to może trochę podpowiemy.
Dokładnie. Spokojnie, mamy czas.
<laughs> Dziękuję. Czy przez Tuliszków przebiega linia kolejowa?
Ach, z tym Tuliszkowem się...
Powiemy gorący temat.
W regionie.
Teraz podnoszony przez wszystkich polityków.
Czyli nie przebiega.
Brawo, brawo, jeden punkt dla pana, świetnie. To zaczynamy. Mm, ruch społeczny.
Nie partia.
Nie macie podobno struktur.
Nie mamy.
Tak o was wyczytałam. Jak wobec tego udało wam się zarejestrować listy?
No, zbieram.
Jak wyście to zrobili? Nie mając działaczy, struktur, finansowania.
To wszystko było, yy, wszystko było ogłaszane przez pana Macieja Maciaka w programie. Yy, Jak to po prostu zrobić, a ludzie w internecie.
W internecie.
No i po prostu, co, ludzie po prostu zbierali te podpisy i zarejestrowaliśmy.
Czyli okazuje się, że nie trzeba mieć partii politycznej, żeby zarejestrować listę.
Że...
Oczywiście.
A e, proszę powiedzieć, jak ta wasza e, kampania wygląda? Jaki jest wasz e, pomysł na, na tę kampanię? No bo też wiemy, że e, no partie polityczne się długo przygotowują do wyborów. E, Są sztaby ludzi, które myślą nad e, kampanią. A jak to, a jak to u was wygląda?
Spindoktorzy, billboardy.
To wszystko ta jedna osoba lidera?
Nie, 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 nie tylko lidery, ale także i, i ludzie po prostu sami wychodzą z inicjatywą. Sami wychodzą z inicjatywą, co zrobić, jak, w jakiej kolejności i, i po prostu dyskutujemy ze sobą. W mediach społecznościowych wymieniamy się informacjami i na tej zasadzie, na tej zasadzie to wszystko funkcjonuje.
Mhm.
Zajrzałyśmy również do waszego programu i tutaj bardzo duży nacisk kładziecie na dostęp do taniego gazu, Prądu, wody. No cudne by to było, tylko jak wy chcecie to osiągnąć?
No zgadza się. No, my nie widzimy problemu, żeby to, żeby po prostu to wszystko było tańsze.
No ale jak?
Ale jak to zrobić?
Jak to zrobić?
Jak to zrobić? No, yy, przede wszystkim yy, trzeba nawiązać kontakt z, yy, z państwami. No przedtem gaz mieliśmy z Rosji, tak? No. Yy, ten gaz z racji tego, że wybuchł ten konflikt, yy, odcięliśmy się od tego, od tego taniego surowca. I musimy po prostu to odnowić z powrotem, żeby
Czyli odnowić relacje z Rosją?
odnowić relacje z Rosją, tak samo jak z Rosją, tak samo poprawić, poprawić relacje z wszystkimi krajami. Nie tylko z Rosją, także i z Czechami, także i z, z Niemcami i, i ze wszystkimi po prostu chcemy, będziemy walczyć o to, żeby te relacje były pozytywne z wszystkimi krajami.
No a, a woda? Tania woda? Jak tutaj nam cały czas y, zakłady wodociągowe mówią, że i tak za mało płacimy, chociaż bardzo dużo płacimy, że wszystkie koszty związane z inflacją tak podskoczyły, że oni i tak nam litościwie wcale nie dają takich podwyżek, jakie podobno powinniśmy płacić.
Mhm.
Mhm. No ale to pytanie tylko, na czym oni się opierają, mówiąc o tych kwotach.
No na wyliczeniach kosztów, które nam pokazują, prawda, że to wzrosło,
Mhm.
Mhm.
tamto wzrosło, dlatego tyle płacicie za wodę.
Mhm.
Jak zrobić, żeby woda była tańsza? Poza tym tej wody brakuje. My jesteśmy krajem, który ma no, poziom pitnej wody, to porównywalni jesteśmy do Egiptu, jeżeli chodzi o wodę pitną, o zasoby wody pitnej.
Zaczyna jej brakować powoli. Mhm.
Mhm.
To co zrobić, żeby ta woda była tańsza?
No, w, tutaj akurat temu tematowi się za bardzo nie przyjrzałem, więc trudno mi jest odpowiedzieć, ale, ale mi się wydaje, że to jest wszystko połączone z energią i tutaj, jeżeli chodzi o O Z E, o odnawialne źródła energii, po prostu na tyle zainwestować w te, w te odnawialne źródła energii, żeby po prostu można było taniej to pozyskiwać. To się wszystko jedno z drugim będzie wiązało wtedy.
No bo tak, na, na koszty wody wpływa
To się wszystko zepnie.
Mhm.
również koszt prądu.
O, to oczywiście i to w, w znacznej mierze.
Jeśli już Pan wspomniał o O Z E, to e, chciałobyśmy podpytać, bo to też jest kierunek, w którym idzie nasz region. Odchodzimy od węgla, idziemy w stronę wodoru, e, O Z E i atomu.
Mhm. Mhm.
E, są plany budowy elektrowni atomowej.
Mhm.
E, jest Pan za czy przeciw?
No, zdecydowanie przeciw.
Dlaczego?
No jak chcemy mieć tańszy, tańszą energię,
Mhm.
No ale,
No to wydaje się to takie racjonalne bardzo. W wiele, w wielu innych krajach.
no ale to jest, po pierwsze, po pierwsze jest to mimo wszystko bardzo niebezpieczne. Mieliśmy przykład w Japonii, straszne straty i w ludziach, i w środowisku, a są po prostu, jeżeli chodzi o O Z E, o odnawialne źródła energii, jest to bardziej dużo bezpieczniejsze. Oczywiście w O Z E, w tym w odnawialnych źródłach energii, tak jak przykładowo, nie wiem, wiatraki, one w połączeniu z, z energetyką pompowo-szczytową dadzą rezultat.
Czyli uważa pan, że jesteśmy w stanie importem z Rosji plus nasze O Z E załatwić potrzeby energetyczne Polski?
I, i to, no między innymi tak. Mhm.
Mhm. A nie pojawia się tutaj, no, owszem, jesteście oskarżani o prorosyjskość, tak się mówi o was.
Mhm, mhm.
Właśnie w związku z tym, że proponujecie, żeby brać y, y, gaz z Rosji.
Mhm.
Y, nie uważa pan, że to jest jednak groźne, żeby się uzależniać od jakiegokolwiek państwa? Czy to raczej nie powinniśmy dążyć w kierunku samowystarczalności energetycznej?
No przede wszystkim, w, jeżeli chodzi o to, to w, jak najbardziej dążyć do samowystarczalności, ale z początku nie będziemy w stanie tego zrobić. Bo nie będziemy w stanie na tyle rozwinąć swojej technologii, żeby przykładowo pozyskać gaz, żeby zapewnić ten gaz wszystkim mieszkańcom.
A atom według pana groźna sprawa i nie warto w to wchodzić?
Groźna, groźna sprawa i druga strona medalu jest taka, że, że po prostu yy, nad tym będzie panował znowu jeden człowiek, znowu jakaś korporacja, nie my.
Mhm.
Czyli nie powinno być energia, energetyka nie powinna być w prywatnych rękach.
Mhm.
Dobrze ja czytam to, co pan mówi?
Dobrze. Znaczy, jeżeli chodzi o, bo jeżeli, jeżeli będą, będzie rozbudowane, jeżeli będą rozbudowane te, to O Z E, czyli te wiatraki, panele fotowoltaiczne, jeżeli to będzie rozbudowane, no to będzie ciężko mieć to pod jedną kontrolą.
Czyli bardziej chodzi panu o taką energetykę prosumencką, czyli każdy z nas ma u siebie instalacje fotowoltaiczne, wiatraki, tak?
Tak. Mhm. Mhm.
Sami sobie produkujemy energię
I same z niej
Mhm.
i sami korzystamy z tej wyprodukowanej energii
skorzystamy.
Tak.
bez pośrednika, jakim są dzisiaj polskie sieci elektroenergetyczne.
Mhm.
O to chodzi?
Między innymi.
Czyli rozwój energetyki prosumenckiej również.
Również.
Mhm. E, chciałbyśmy jeszcze zapytać, jak to jest z ukierunkowaniem waszych poglądów. Jesteście bardziej e, liberalni, bardziej prawicowi, lewicowi? Jak to jest?
No bo wasz lider jeszcze niedawno chciał współpracować z Konfederacją.
Z Konfederacją.
Tak, ale yy, znaczy tego dokładnie nie wiem, tego nie pamiętam, bo nie wiem, czy być, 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 być może, ale jeżeli chodzi o, o to, czy jesteśmy prawicowi i lewicowi, to po prostu i, ta, i, i prawicowi, i lewicowi można by było powiedzieć, jesteśmy za narodem.
Sam opowiadał o tym, odsłuchałam jeden z jego wywiadów.
Za wszystkimi, nie dzielimy narodu.
Czyli co was łączy, co was scala, skoro ludzie...
Czy... Bo rozumiem, że każdy, każda z osób należących do, do, do tego ruchu ma prawo mieć inne poglądy, tak? Ale musi być coś, co was łączy.
Oczywiście. Oczywiście, no bo, y, każdy ma prawo mieć swoje poglądy, ale mm, jeżeli chodzi o te główne rzeczy, niestety muszą się zgadzać.
Główne, czyli
Co to, co to jest?
Znaczy, no, czym są te główne rzeczy?
co, czym są te główne rzeczy?
No, jeżeli chodzi o na przykład o właśnie o, o pozyskiwanie, o kontakt z, z naszymi sąsiadami, o współpracę z, yy, wewnętrzną, no to te wszystkie to są, to są podstawy, które po prostu yy, no, powinny się zgadzać mniej więcej u wszystkich i tak raczej jest. Bo rozmawiając yy, z wszystkimi tymi, którzy po prostu należą do tego D I P u, jak się spotykamy, yy, wszyscy myślimy jednoznacznie.
Mhm.
Po polsku, po polsku, po polsku i o, o gospodarce, i o historii, i o Polsce, i o tym wszystkim.
Czyli o gospodarce bardziej, tak? Czyli te poglądy na gospodarkę was scalają.
Wszystko myślimy, bardzo, bardzo podobne mamy, yy, bardzo podobne mamy płaszczyznę porozumień.
Bardzo nam się spodobało wasze hasło wyborcze.
Mhm.
Willa z basenem dla każdego Polaka.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak to zrobić, żeby każdy Polak miał willę z basenem? I czy to, to jest taki chwyt marketingowy, czy naprawdę wierzycie, że to jest możliwe?
Nie, to oczywiście, że to jest możliwe.
A jak ktoś nie chciałby mieć willi z basenem,
Jak?
No to nie będzie chciał mieć willi z basenem.
tylko chciałby mieszkać w kurnej chacie,
A jakby chciał, to jak ma to zrobić? Bo ja na przykład jestem zainteresowana.
a ja bym wolała chatę w Bieszczadach.
No to, to, to jest, to jest hasło willa z basenem dla każdego pracującego yy, Polaka.
To jak to osiągnąć?
Każdego pracującego Polaka. Czyli jeżeli nie będzie płacił zbyt dużych podatków, jeżeli prawo będzie mu przychylne, to ludzie sobie po prostu sami z tym poradzą. Każdego będzie stać na to, bo przede wszystkim podstawą jest energia. O to, o to najwięcej chodzi.
Mhm.
Energia, podatki, które wprowadzamy.
Czyli ja rozumiem, że to um, gospodarowanie pieniędzmi mo- może nam um, umożliwić, tak, zakup tej willi z basenem. To nie jest hasło takie, którym wy będziecie chcieli <laughs> rozdawać te, te wille z basenem.
Rozdawać willę z basenem.
Nie, nie chcemy rozdawać, po prostu chcemy umożliwić ludziom po prostu godne zarabianie na, na swoje życie, na swoje rodziny.
Mhm.
No i, i z tego po prostu się będzie brał ten dobrobyt, bo z pracy i z oszczędności się ten dobrobyt bierze. Z niczego więcej.
Mhm.
No tak, ale równocześnie mówi Pan tutaj o tym, żeby te podatkowe y, obciążenia były jak najmniejsze, tak?
Dla nas Polaków, a dla, a dla korporacji jak największa.
Dla nas, dla pracujących, jeszcze raz,
Dla korporacji.
A dla korporacji jak, dla
dla korporacji jak
Mhm.
korporacji jak największa.
największe.
Bo to o to właśnie między, między innymi chodzi, żeby, żeby po prostu ponakładać podatki na korporacje, bo te korporacje tych podatków nie płacą.
Mhm. I mówi pan o, mówicie o willi z basenem dla pracującego Polaka.
Mhm.
Mnie też tutaj na, na sobie, obie się nad tym zastanawiałyśmy, bo proponujecie zamiast pięćset plus, no już osiemset, tysiąc sześćset plus.
Mhm.
Tylko bardzo nas to interesuje, czy na dotychczasowych zasadach.
Mhm. Nie.
Czy jednak pracującym Polakom, czy jednak jakieś wprowadzić tu ograniczenia?
Chodzi, chodzi, chodzi. Jeżeli chodzi o tysiąc sześćset złotych plus, to jest też chodzi o to, że to jest w bonach, które będą wykorzystane u rodzimych przedsiębiorców. I to też promujemy w ten sposób naszą gospodarkę.
Czyli nie pieniądze, tylko bon do wykorzystania.
Czyli bon. Tylko w formie bonów. W formie bonów do wykorzystania u rodzimych przedsiębiorców.
Mhm.
Ale jeżeli na przykład rodzic by miał takie ambicje, że chciałby w ramach tych pieniędzy wysłać swoje dziecko na studia do Włoch, na przykład, albo na Uniwersytet Cambridge i te pieniądze bardzo by mu pomogły, żeby dziecko zdobywało wykształcenie. To już się nie łapie, rozumiem, na ten bon.
Mhm. No, w, w tej chwili w tym, w tym układzie by się nie łapało to akurat dziecko, ale jeżeli rodzice będą mieli taką możliwość i będą mieli w perspektywie czasu, będą mieli, chodzi o to, że to dziecko, kiedy już źle się nie potrafię.
Będzie, rozumiem, że w ramach tego bonu, jak dostanie te tysiąc sześćset w ramach bonu, no to jego potrzeby tak zwane bieżące będą zaspokajane w ramach tego bonu u rodzimych przedsiębiorców, a rodzice będą mogli odłożyć na studia w
Mhm. Na przykład.
Na zagraniczne.
Cambridge.
Na przykład.
Tak?
Mhm.
Mhm.
Dokładnie.
To miał pan na myśli.
A, a proszę nam powiedzieć, jakie są em, kwestie światopoglądowe u Was, to znaczy co, em, jakie jest podejście Waszego ruchu, Pana jako kandydata do em, aborcji do dwunastego tygodnia życia, do związków partnerskich? Jak to wygląda?
Co pan sam o tym sądzi?
Co Pan sądzi?
Bo skoro pan mówi, że u was jest miejsce na różne po- poglądy,
Mhm.
Mhm.
to interesują nas bardzo pana poglądy na te kwestie. Czy jeżeli dostałby pan się do Sejmu, głosowałby pan, tak jak chcą tego niektóre partie, za liberalizacją prawa aborcyjnego?
Mhm.
Mi się wydaje, że to zależy wszystko od, między innymi od rodziców. I to oni podejm- powinni podejmować decyzje na temat, na temat, co chcą z tym dzieckiem zrobić.
A co pan powie na propozycję referendum, bo taka też się pojawiła, czyli e, ogólnopolskie referendum i decydujemy, e, czy za, czy przeciw.
Czyli w tej sprawie. Czy jesteśmy za liberalizacją tego prawa, czy, za, czy nie, a może za zaostrzeniem?
Czy nie?
Trudno powiedzieć, nie zastanawiałem się nad tym.
No bo to jest kwestia, która bardzo mocno zajmuje kobiety.
Mhm. Dlatego uważam, że, że kobiety same powinny podejmować decyzje, co one chcą zrobić.
Mhm.
Czyli państwa nie powinno tutaj być.
Nie
To nie
Nie powinny.
powinno ingerować w te
Mi się
powinno być
sprawy.
nie, powi- nie powinny.
regulowane przepisami prawa, bo to według pana, proszę mnie sprostować, jeżeli się mylę, jest kwestia sumienia
Mhm. Kwestia sumienia poszczególnych osób.
poszczególnych rodzin, ludzi, kobiet.
Tak jest.
Mhm.
To mamy odpowiedź, myślę, wyczerpująca.
Mamy.
E, a proszę powiedzieć właśnie, kolej wywołana, Konin-Turek, bardzo głośny temat u nas.
Tak, to jest temat, który rozgrzewa em, mieszkańców regionu, bo jest pomysł budowy kolei z Konina do Turku. E, są protesty mieszkańców e, na wybrany przez e, marszałka wariant. Co pan o tym sądzi? Czy kolej powstać powinna na tym odcinku około trzydziestu kilometrów?
Konin-Turek.
Jest pan za czy nie?
Mam za mało, za mało wiadomości na ten temat, żeby podjąć jakąkolwiek decyzję.
Mhm.
Także nie odpowiem pani na to pytanie.
Liczymy, że pan do debaty troszkę się przygotuje, bo to na pewno będzie też pytanie, które będzie interesowało mieszkańców, którzy pojawią się i wezmą udział w debacie, także
No, jeżeli,
I będą was odpytywać.
po, polecamy przeczytać na naszym portalu sporo informacji.
jeżeli, jeżeli tak będzie, oczywiście jak najbardziej przygotuję się do tego tematu.
Super.
I panie Arturze, pytanie od rowerowego Konina. Poproszono nas, żebyśmy zadawały to pytanie wszystkim kandydatom, jacy się u nas pojawiają w ramach cyklu Dwie na Jedynkę. Kiedy ostatni raz jechał pan na rowerze? I czy uważa pan, że Polaków należy zachęcać do wyboru alternatywnych środków transportu, szczególnie rowerów, jako codziennego sposobu komunikacji? A może jednak nie jest to potrzebne, pyta rowerowy Konin.
Zachęcać jak najbardziej, ale nie nakazywać.
A
A pan sam jeździ ro- na rowerze?
Tak.
Często?
Nie.
A co pan sądzi o e, ścieżkach rowerowych?
O infrastrukturze.
Czy jest, jest wystarczająco ścieżek? E, są one?
Jeżeli, jeżeli chodzi o ścieżki, ścieżki rowerowe, to powinno być ich więcej ze względu na nasilenie ruchu, jakie jest. Bo sam jeżdżąc samochodem dość dużo, yy, widzę po prostu niebezpieczeństwo na tych drogach.
A kiedy ostatni raz pan jechał rowerem?
Nieraz, kiedy ostatni raz jechałem?
Bo mówi pan dawno.
Ojejku.
<laughs> Czy nie?
Nie, niedawno.
Nie.
Z dwa tygodnie?
Dwa tygodnie.
No to nie tak źle, ale jeszcze możemy zapytać przy okazji tutaj, bo mm, też pytamy o to kandydatów.
No to... Mhm.
Akurat tak się składa, że widzicie e, Plac Wolności nasz w Koninie, spory ruch, prawda?
Mhm. Tak.
E, jak pan myśli, czy to miejsce powinno być przyjazne dla rowerów, dla pieszych?
Oczywiście.
Y,
No plac jak najbardziej.
czyli co? I samochody, i rowery? Czy tylko rowery? Na przykład wyrzucić stąd samochody? I parkowanie poza Placem Wolności?
Nie, wszystko powinno być. Wszystko, wszystko powinno być. No, jak któryś z, y, mieszkaniec będzie chciał przyjechać samochodem, to niech sobie przyjedzie tym samochodem.
Wszystko.
Chce przyjechać rowerem?
Da się wszystko pogodzić, pana zdaniem.
Oczywiście, jak najbardziej.
Bardzo dziękujemy. Było nam e, bardzo miło poznać e, pana, a my tą rozmową kończymy dwie na jedynkę.
Również.
Cały cykl, no i oczywiście zapraszamy na kolejne programy, dzięki którym łatwiej będzie, mam nadzieję, Państwu podjąć decyzję, na kogo głosować.
A październik będzie miesiącem debat i zaczynamy.
trzeciego października o godzinie dziewiętnastej trzydzieści debata kobiet, poprowadzi ją Anna Pilarska.
piątego października również o dziewiętnastej trzydzieści będzie debata z kandydatami do Senatu.
Poprowadzimy ją my.
I również dziesiątego będziemy miały przyjemność poprowadzić e, otwartą debatę.
Otwartą debatę z jedynkami, na którą już pana Artura zapraszamy.
Koniński Dom Kultury, godzina dziewiętnasta trzydzieści.
A my się żegnamy, no i będziemy, zaczniemy już, zaczniemy już zachęcać.
I do zobaczenia.
Idźmy na wybory, nie wiecie na kogo głosować, oglądajcie dwie na jedynkę.
Czytajcie L M kropka P L i przyjdźcie na debatę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.